Siemka wszystkim. Długo mnie nie było na YouTube. Spowodowane jest to tylko i wyłącznie moim lenistwem i brakiem weny twórczej. Dużo się działo ostatnio, koniec szkoły, wakacje. Mi osobiście nie chce się wracać do szkoły. Wróćmy do tematu YouTube. Filmiki będą nagrywane, jak dawniej. Postaram się również o regularne nagrywanie filmów. Nagranie jednego filmu to dla mnie duży wysiłek, ponieważ mam zepsuty mikrofon oraz zrypany Windows Media Player. Filmy oglądam w Windows Live Movie Maker, następnie je montuję. Przepraszam Was za tak długą przerwę. Niebawem kolejny filmik. Postscriptum. Głos jest podłożony programem IVONA. Jeżeli w wymowie jakichkolwiek słów wystąpił błąd, to przepraszam Was za to. Jeżeli denerwuje Cię ten program, to trudno, musisz się przyzwyczaić.